Elo, wariatko!
Nie tylko wariatka, jest jeszcze wariat.
Wow, wariacie!
Co? Przeszkadzasz mi, kurwa, w TikToku.
Ej, sorry, kurwa, ja też nagrywałem. Miłego starania.
Dzięki.
Proszę.
Podziękował. Podziękował.
Wyglądasz jak bezdomny. Ale to nie jest hejt.
Ну ти давай пизди, а я тебе послухаю, давай.
Cześć.
Ej, siema,
Dobra, pytanie mam. Lubisz leczo? Kurwo mała? Kurwo mała, lubisz leczo?
A lubię twoją matkę, lubię twoją matkę.
No, moja matka cię zrobiła, kurwo. <laughs> Jesteś taki malutki. Jesteś taki malutki, że kurwa serio. Jak ty masz 5 lat?
Kurwa z bolanem zrobił, ty zamknij
Ale się kurwa rozłączył, przegrał kurwa bitwę. <laughs>
Widzę, że masz tak samo zielono jak u mnie.
Ej, wiesz co mi się wydaje, że siedzimy obok siebie teraz, nie? Że siedzimy przy jednym...
Kurwa.
Tak, no może tak powinniśmy rozmawiać, nie?
Dobra, stary, ty.
Ale wyglądasz na bardzo w porządku ziomka, tak patrzę od stóp do głów i tak buty dobre, tutaj tego. Nie no, fajnie, fajnie to wygląda wszystko, nie?
Nie no, dzięki.
A ja leśnikiem.
Jesteś leśnikiem?
No.
A jakie masz misje podczas bycia leśnikiem?
Żeby ci zajebać z gałęzi w łeb.
Tak. By się gałąź połamała na takim kurwa twardym łbie, wiesz o co chodzi.
Na swoim pustym ty kurwa jebany.
Ta, ty kurwo, bym ci kurwa, jakbym takiego leśnika zobaczył, to od razu kurwa, wiesz, lewy, lewy, prawy, ty kurwo.
Mam kurwa taki koszyk dla ciebie, że chuj, nie? Kurwa.
No, pewnie, koszyk kurwa, co ty kurwa, jesteś leśnikiem, to zbierasz kurwa gówna psa, kurwo.
Krasę bym ciebie zrobił,
Po co ci kurwa ten koszyk?
Ryj, ty kurwa.
Zamknij mordę i kurwa, patrz mi w oczy kurwa, kiedy ze mną gadasz, nie?
Zamknij ryj, bo kurwa.
Łysa pało p***a. Cześć. Wow. Ale... No kurwa!
Czemu kurwa mówisz wow?
Siemka.
Hej.
Jesteście trochę zszokowani, że mnie widzicie, nie? No, tak.
Zbyszek.
Co?
Bratku!
Kurwa! To się nie kończy! My jesteśmy braćmi, kurwa! Ja to lubię, ja lubię z bratem sobie, kurde, no.
O, ty chyba bez majtek siedzisz.
Ej, bez kitu, tak. Pokażę wam. Nie mam. To jest samuraj? Wy nie wiecie, kto to jest. Zrespił się za wami.
Tak.
Najlepiej byłoby dać mu plaskacza, żeby zobaczyć, czy on żyje, nie? A mogę być głośny. O kurwa! Halo?
Zbyszek.
ZBYSZEK? Ej, jakbyście stwierdziły, jak mam na imię?
Stanisław.
Okej. Ale nie Zbyszek.
Raczej nie.
Nie, bo to by nie miało sensu, nie? Najciekawsza rzecz, jaką robiłyście w ferie.
Tak jakby kulik w wannie był. Kulik w wannie. No tu tak w miarę widać na tym filmie. Ale było też...
Hej.
Na jakie imię wyglądam?
Na Kacper.
Dobra, dobra. Zamykam.
Mocne. Nie.
Nie lubicie Skolima?
Nie.
Kurde, no dobrze, to ja wam nie będę przeszkadzał w takim razie.
Siema Zbychu.
Kurwa. Ej, coś jest nie tak.
Jak macie na imię?
Ja mam na imię Vanessa, a tamta co siedzi to ma na imię Ania.
Ania, okej, bardzo ładne imiona. Vanessa jak Vanessa Villa. Taka popularna modelka. Kojarzycie?
O. Nie widziałam tak szczerze.
Ja jej nie kojarzę jak coś. Chyba nawet nie istnieje, ale nie jestem pewny. <laughs> A jakbyś powiedział, że ja mam na imię?
Michał.
Kurwa, nie ZBYSZEK?
Nie.
Dobra.
Michał.
Okej. A co sądzisz o wodzie?
Zajebista.
Nie, ja się nie proponuję, tylko się pytam.
Takie rzeczy. Daj mikrofon bliżej jakby ust.
Okej, dobra, to słyszymy się? Halo, halo!
Pozdrawiam całą widownię.
A cześć.
Siema.
ZBYSZEK powiedziałaś?
No.
A czemu ZBYSZEK powiedziałaś?
Bo tak masz napisane.
No właśnie! Kurwa! Mówiłem o tym!
Ej, gdzie ty masz to napisane? Ja nie kumam.
No gdzieś nad sobą, na kamerce mam to napisane. Ktoś stoi nade mną teraz i słucha, co pierdolę. Siema.
No cześć.
Mam coś napisane na sobie? Nie, w sensie nie chodzi o koszulkę, tylko czy mam na kamerce.
Nie.
Dobra, dzięki. Nie, na razie to wychodzi tak, jakby kobieta tylko wiedziała, że mam na imię ZBYSZEK.
Jak nam ostatnio o nim opowiadał. Cześć ZBYSZEK!
Ej, dobra, to jest popierdolone, nie?
Ja pierdolę. Cześć.
Hej Franek.
Dzbanek? Czemu dzbanek?
Franek!
Franek, okej. A czemu stwierdziła, że Franek się nazywam?
Nie wiem, tak ci
Tak wyglądam, okej. Skojarzenie z imieniem Kacper. Macie okej?
Chuj.
Okej. Tak, dobrze, że nie mam tak na imię. Całe szczęście. Dziewczyny, trzymajcie się. Trzymajcie się cieplutko w tych kocykach, żeby wam było jak najlepiej. Jak najlepiej.
Dziękujemy.
Proszę.
Dzięki.
Proszę.
Dobre są.
Cześć, Zbysiu.
Cześć.
Co tam?
Ej, pytanie mam. Gdzie widzisz Zbysia?
Co?
Nie, nie, nie. W której części strony widzisz mój nick? Jakby Zbysiu tutaj gdzieś? Nie. A gdzie widzisz, że mam napisane Zbysiu?
No bo jak jest akceptuj i odrzuć.
Ty akceptujesz ludzi?
No ale tam jest napisane ZBYSZEK.
Okej, czyli ty jesteś na telefonie.
Nie.
To jak ty masz akceptować ludzi? Jak to działa?
Niech ci zrobi screena i ci wyślę do...
Dupa.
Okej. Dobra. Żegnam. Kurwa, to było creepy. Cześć, Zbysiu. A dobra, a jeszcze jedno pytanie. Masz drukarkę w domu?
Nie, bo mi się popsuło.
No właśnie. Mi tak samo, nie? Chciałem dzisiaj wydrukować coś na moją uczelnię i nie mogłem wydrukować, bo nie miałem drukarki. W sensie wiesz, wchodzi tak, że dajesz papier, niby jest tusz, ale wychodzi takie zamazane bardzo i strasznie mnie to denerwuje, nie?
Aha.
A co sądzisz w ogóle o niszczarce papieru?
Myślę, że fajny produkt.
Właśnie mi się wydaje, że to jest trochę useless, nie? No bo jak chcesz zniszczyć papier, to po co kupować maszynę, która to robi? Jak możesz zrobić tak, nie? Podrzeć kartkę.
No, ale no bez kitu, ale tak serio.
Siema. O matko, jakie fajna piżama, nie? Mega urocza. Bardzo urocza. No, życzę wam, żebyście się uśmiechały jak najwięcej, nie? To jest... Trzymajcie się. <laughs> Nie, właśnie, bo ja rozmawiam a propos lecza. Co myślicie o leczu?
No.
Co to jest, zupa czy danie?
Dla mnie to jest danie.
Okej, a w jakiej postaci jesz leczo? Z ryżem, z chlebem?
Nie, no z chlebem.
Tak. No dobrze, a bardzo mnie to jara. A z kiełbasą czy z kurczakiem?
Ja nie wiem, <laughs> ja nie robię tego.
Nie, wiem, ale no zwykle w leczu powinno być mięso, nieprawdaż? I zwykle chyba widzisz tam coś okrągłe, no to wiadomo kiełbasa, a takie bardziej kwadratowe to kurczak, nie?
No. No to raczej mięso. To kiełbasa.
Siemka.
Co? Co? No co? Mordo, słuchaj, ty demony, nie chciały wyjść z tej mojej głowy. Ej, ej.
A co sądzisz o kibicach Legii?
Stara kurwa do jebania Legia Warszawa.
Essa?
Ty jesteś streamerem.
Nie jestem streamerem, ale czy ty jesteś streamerką?
Tak.
No, czyli jak powiem murzyn, to skipniesz mnie?
Tak.
Okej, dobra, a ile masz lat?
Cel? Znaczy, ja się boję streamerów.
No. A czy uważasz, że oni zrobią krzywdę na przykład, jakby cię pokazali na jakiejś platformie?
No kurwa, już mi jeden dał debil na YouTube'a.
O, to jest tragedia, nie?
No.
To jest tragedia, bo nawet nie jesteś świadoma, kiedy ktoś cię nagrywa, nie?
No właśnie, co
Ale masz wielkiego misia.
Dzięki.
A czy dostałaś go od chłopaka?
Nie.
<laughs> Nie skumała, kurwa, bo ja już z nią kiedyś gadałem dosłownie.
Serio?
No. Ale masz fajnego misia.
Dziękuję.
Dostałaś go od chłopaka?
My się już widzieliśmy.
I się widzieliśmy już nie raz. To może to będzie tak, że po prostu, wiesz, w przyszłości będziemy się widzieć co miesiąc i nagle powiedzmy za 2 lata stworzymy rodzinę. To by była historia. To by było niesamowite.
Jak kwadratury.
Co to za wieża piramida w Gizie jakaś? Niesamowite ustawienie jesteście, dziewczyny, nie? To jest imponujące strasznie, nie? Że jakby formacja ludzka też ma znaczenie na platformie rzeczywistej. No i jesteś w saunie?
No nie no, spocony to nie jestem, gdzie, kurwa. <laughs>
Ej, czaisz to, że ta dziewczyna przed chwilą palcówkę robiła?
Dobra, kurwa, jebcie leśniku pierdolę.
Tam matę.
Jebcie, kurwa. Lubicie Karpatkę?
Karpatkę? Nie. Ja lubię. <laughs> Kurwa, nienawidzę.
Bo robiłem ostatnio pracę magisterską na temat Karpatki i zamiast, wiecie, tego budyniu jakby wylałem bitą śmietanę i bardzo smakowało moim bliskim. Co byście pomyślały o takim czymś?
Z budyniem Karpatki typowo to ja nie lubię.
Mhm.
Ale bita śmietana taka może dobra by była.
Mhm. No ona taka bardziej, ona właśnie, chodziło o to, że ona była taka zbita, nie?
No.
To była zbita, bita śmietana. Tak. No.
No to jakby tam jakieś owoce wjebać?
No właśnie, jakby jakieś owoce, to kurde, czemu nie? Lubisz palić szlugi?
Lubię, uwielbiam.
Okej, a mieszkasz w lesie?
Puszczy.
W puszczy, nie po mice.
Nie, w tej. Tam z żubrami.
A, o kurwa, widziałeś kiedyś żubra na własne, wiesz, na własne oczko?
Kurwa. Dobra, na razie.
Ale nie, no powiedz mi tylko, czy widziałeś żubra, proszę.
Nie, bo mnie nagrywasz.
Nie, nagrywam, proszę, żubra, powiedz mi, czy widziałeś żubra tylko.
Oczywiście, że tak.
Ale takiego w Parku Narodowym, czy raczej tak na żywość, na wiecie, wiesz, czy w puszce na przykład? Na puszce?
No w Polsce, w Polsce.
Ale nie, czy po prostu wychodzisz z domu i widzisz żubra, tak? Takiego na wolnym wybiegu.
No przecież mieszkam w lesie, sam powiedziałeś.
No, czyli w Parku Narodowym, czy widziałeś żubra w Parku Narodowym?
Słuchaj, jak wychodzę z domu, to dwa żubry pilnują wejścia do mojego domu. Przed drzwiami stoją.
Okej. Ale one są ogromne, nie? To jest takie...
Taki mam komfort.
Fajnie. A jest szansa, żebyś ujeżdżał żubra jak konia? W sensie, że jeździł na... No, galopował żubrem. Na galop.
Tak, na grzbiecie jechał, nie?
No tak, no.
No, nie ma problemu.
Okej. I to fajnie. A czy ogólnie państwo o tym wie, czy raczej tak nieświadomie? Nie, oni nie są świadomi chyba państwo, nie?
Czyj państwo?
Państwo, Trzecia Rzeczpospolita Polska.
Podpierdolisz mnie? Do ochrony środowiska?
Nie! Ja nie, ja nie.
<laughs> Że taki chuj na omę jeździ na żubrze?
<laughs> Tego bym nie zrobił, bo to jest ciekawe. Ale no żubry chyba są ogromne, nie? Więc jakby nawet taka mała osoba jak ty czy ja byśmy wsiedli, to
No dokładnie, ja ważę tylko 75 kilo, no nie, także wiesz, myślę, że on by nawet tego nie odczuł.
on nigdy by tego nie odczuł, nie? On bardziej by odczuł, jakby dach na niego spadł. To może by odczuł coś, nie?
No.
Tak. A karmi się, czy nie?
Tak.
Dobra, dobra. Chuj z tymi żubrami, szczerze. Na kogo byś głosował na prezydenta?
17 w tym roku.
Ale... Dlaczego?